Witamy w nowym odcinku najlepszych strzałów. Na rozgrzewkę mamy dzisiaj KV-2R, który niczym myśliwy z uwagą obserwuje swoje ofiary, ostrożnie wyłaniające się zza góry. Jeden strzał odsyła dwie z nich od razu do garażu. Na dziewiątym miejscu mamy kolejnego wielbiciela amunicji burzącej. Pershing chowa się przed pociskiem, który mija go o milimetr i z zabójczym skutkiem trafia artylerię. Gracz Dakelon w amerykańskim M12 dostrzega jadącego AMX-a 12T i doskonale przewiduje ruch tego lekkiego czołgu, aby dodać kolejnego fraga na swoje konto. Na siódmym miejscu po samą wieżę zabunkrował się T-30, który dobrze wie, jakie są jego mocne strony. Skuteczne trafienie w magazyn amunicji zabiera 1800 punktów wytrzymałości. Strzelec się cieszy, a ofiara w obiekcie 257 wręcz przeciwnie. Ten IS-3, podobnie jak Oho z dziewiątego miejsca, też ma zdolności telepatyczne, które pomagają pudło zamienić w celne trafienie w artylerię. W tym przypadku pecha miał Su-8. Na piątym miejscu melduje się Matilda 4 i strzał w ruchu w AMX-a 40. Pocisk przecisnął się przez dziurę w budynku i pomknął prosto w przednie koło nośne czołgu lekkiego. Na kolejnym miejscu wita nas M53 M55, czający się w krzakach na mapie El Halów. Celowniczy dostrzega przewracane drzewo i strzałem na wyczucie eliminuje IS-7.
Trzecie miejsce zajmuje chiński niszczyciel. Zdołał on co do piksela zmieścić pocisk w oknie i zniszczyć kryjącego się za nim T-34. GW Tiger na mapie Przełęcz znalazł sobie wygodne miejsce, rozłożył talerz na kadłubie i zaczął szukać łakomych kąsków. Wybór padł na drugą i trzecią linię, gdzie ustrzelił potrójnego bombardiera. Pierwsze miejsce zgarnia jednak gracz z nickiem Weź się ogarnij. Z odległości 410 metrów dostrzegł lwa i zmieścił pocisk w maleńkim przesmyku między kołami pociągu, co pozwoliło znacznie poprawić statystykę spowodowanych uszkodzeń. Jeśli Wam także udało się zaliczyć imponujące trafienia, to klikajcie odnośnik w opisie filmu i nadsyłajcie swoje nagrania. Pamiętajcie, aby subskrybować nasz kanał i polubić film. Do zobaczenia!